Witam wszystkich postalomaniaków w kolejnym odcinku i lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Oczywiście orkiestra nadęta znowu w akcji. Uwielbiam, uwielbiam. Oj, tu więcej instrumentów jest teraz. No cóż, tak też bywa. I wychodzimy, wychodzimy jak najszybciej, bo mamy do załatwienia niecierpiącą sprawę, zwłoki i tak dalej. No. Cześć, Nocul. Dobra, raz, dwa, trzy, jak najszybciej stąd wyjść. No bo co no?
Jednokierunkowa.
To nie ma za bardzo już co robić. Także przewinąć się stąd jak najszybciej. Może tu sobie wejdziemy któregoś razu, bo nie pamiętam, czy byliśmy tu, czy nie byliśmy. Nie zmienia to faktu, że mamy bardzo ważną sprawę, a mianowicie zagłosować. Musimy to zrobić przed wieczorem. No bo kto będzie sprawował bardzo mocną pieczę?
Przykro mi. Czy uważasz, że gry komputerowe są złe?
Skąd?
Myślisz, że dałabym radę wdrapać się na tamten budynek?
Bardzo pilną sprawę. No właśnie się poplątałam.
O, Dexter przyjechał.
Zagłosować, żeby tutejsza władza dalej była przy władzy, bo inaczej w Paradise byłby porządek i nie moglibyśmy tak sobie po prostu chodzić. Także idziemy zagłosować. Tam, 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 tam. Tylko może najpierw pójdziemy po pranie, bo głupio by było w takim stroju pójść na wybory, prawda? No, cześć.
Cześć.
Heja.
Czy ktoś w ogóle może ci pomóc?
Psychiatra.
Przyszedłem odebrać swoje normalne ciuchy.
To będzie 100 zielonych.
W mordę.
Z jakiego cennika, przepraszam? Dobra.
W sam raz, dzięki.
Dobra.
Te lata 80. już się skończyły.
A podobałoby ci się, gdyby to ciebie ktoś nazwał świrem?
Przykro mi.
No.
Dalej.
I przebrać się.
Broń nie zabija ludzi. Ja to robię.
Dobra, i ostatnie zadanie.
Przechodzę.
Ale zanim pójdziemy, to pokażę wam ciekawostkę, bo patrzyłam tutaj na...
Przykro mi, musi pan wrócić na koniec kolejki.
Chodź.
Chyba powinienem był zaczekać, aż mi powie, gdzie on jest. Teraz muszę sam poszukać.
Mamy żeton. Bo pamiętam, że to nagrywałam, tylko nie wiem jakim cudem to się... Nie wiem, czy nie wrzuciło, czy zgubiłam to gdzieś nagranie. W każdym razie idziemy zagrać do automatu. Bardzo ważną grę. Mini grę. O. I takie oto mamy zadanie. Także idziemy odszukać jegomości.
Uwaga!
Chociaż w sumie ciężko stwierdzić. A nawet jeśli się zdarzyło, że wrzuciłam to i drugi raz to będzie wrzucone, to myślę, że nie ma
Mów mi Tom Cruise.
takiego dużego problemu z tym, bo fajnie się strzela, przynajmniej amunicji trochę zdobędziemy. Także nie ma tego złego. Cyk. No widzicie, wszystko mam. Wszystko mam. I zamiast to używać, to... No porażka. Pizza. No i co? Mamy już 7 osób. Szybko, szybko. Piękne niebo. Świetnie. 8. 9. Faja. Do bilarda 2 piłeczki i 2 granatki. Tu nie możemy cywili rozwalać, bo wtedy przegrywamy. Masz ty kurde. No.
Syfnie się czuję. Swing!
No. Dobra.
Nie wiem, czy wam pokazywałam, czy wam nie pokazywałam, bo właśnie nie pamiętam, czy ja wrzuciłam to nagranie stąd, ale mogę wam pokazać, jak działają strzykawki.
Nie czuję się za dobrze.
No co, ty się przestraszyłeś? Chodź tu. O! O mały włos.
Ouć!
Wow.
W mordę.
No. O, tak, strzel w niego. I się nawalcie na strzykawki.
Wiedziałem, że to szkodliwe. Ouć! Żeż kur...
On dostał i go tak telepie.
Uch, zejście jest do bani.
A co się z tamtym stało? O, zarąbał się, no trudno.
Jednokierunkowa.
Wow! Jednak trafił skubaniec.
Ouć!
Chodź, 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 chodź.
Och!
No.
Auć!
O, i na za zakręt, i na za zakręt. No, no, no. Bo już te drgawki za długo trwają. O! Panie doktor, jeden bądź drugi.
Hej, uważaj.
Pomóżcie, bo tu kolega wasz dostał świra.
Ouć!
No!
Jednokierunkowa. Och.
Zobaczymy. No, ile to będzie trwać?
O, a więc to takie uczucie. Ha, ech, ała, ha, ouć!
No.
Co do...
Aha. Ten się poddał. I zobaczycie, co się stanie, jak właśnie ktoś powinien dostać tą strzykawką. A przynajmniej... No nie, no to kurde, co jest? Dobra, wiecie co?
Hej.
No tam jest, no tam pobiegł. A zresztą.
Hej, uważaj.
Nie, najpierw załatwimy to, co mamy do załatwienia.
Bez dwóch zdań, potrzebuję tego więcej.
Jestem Lekomat 9000. Proszę podejść i oddać mocz.
A dopiero później...
Postaraj się mnie nie opryskać.
O.
Wow, te rzeczy nigdy się nie nudzą.
A no nigdy.
Uwaga! Co do...
Dobra.
Jazda, dziewczyno.
No, UPKA. Jak w ostatnim odcinku.
Mów mi Tom Cruise.
Tam, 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 tam. Tam, tam. Znowu, tu na górze zupełnie jest co innego. O, o, jest tam. No. Żebym nie ustrzeliła cywila, no. Trudno. Jeszcze ją dorwę, spokojnie.
Auć!
Proszę, jakie fanty.
Już mi lepiej.
No.
O Boże, ja... Nie możemy się jakoś dogadać?
Dobra. Zostało trzech. Albo tam zostały trzy. Jak kto woli. Tam nie, tam nie. Zapewne tam jeszcze powinny być co najmniej. Ja wiem. Tutaj są rzeczy, tutaj są rzeczy. No, no, no. Jedna. Cyk.
Dobrze, że to jest nierdzewne.
Wszystko mamy, widzicie? Wszystko, dosłownie. Musimy zacząć korzystać. No kurde, gdzie jeszcze dwie?
Nie wierzę, że coś takiego dzieje się na...
Everybody to the limit, everybody come on for Hogwarts, guys. I say come on for Hogwarts, guys. I say come on for Hogwarts, guys. Everybody to the limit, everybody to the limit, everybody come on for Hogwarts, guys. I say come on for Hogwarts, guys.
Fajne.
I say come on for Hogwarts, guys. Everybody to the limit.
Co nie zmienia faktu, że szukam, kurczę, pewnej pani, czy pewnego pana, czy dwa w jednym, no.
Jasna dupa.
No gdzie? Proszę szanownych pań, panów, czy... No proszę, tu się znalazłaś. No to jeszcze jedna. Jeszcze jeden.
Hej, uważaj! Hej!
No ale kurde, no to jest dobre pytanie. Gdzie? Na pięterko? Kogoś nie dobiłam? Ktoś się... No!
Uuu, ostra broń.
Wymiata.
Ktoś mógłby stracić kończynę. Ekstra.
Wymiata, wymiata. No i teraz dopiero jak wygraliśmy, to możemy sobie pozwolić na rzeź. Widzieliście wyrzutnie na koty?
Chodziłem sobie za własnymi sprawami, ciesząc się prawem do noszenia broni, a wyście się na mnie rzucili!
No i mamy 4 fajki. Takie inniejsze i wyrzutnie rakiet. Ale idziemy do doktorków, bo mówiłam o strzykawkach. Nie wiem, ten odcinek musiał mi gdzieś chyba, nie wiem. A może na cywilu dam radę?
Au, mój klawikord!
No dawaj, dawaj, chłopie.
Wezwijcie wojsko! Hej, uważaj! Hej, uważaj! Zaraz się zżygam!
No ja nie wiem.
Ouch!
Ostatnim razem można było to... Muszę poszukać, bo powinnam mieć to nagranie. Czy wrzuciłam, kurczę?
Nożeż! Teraz czuję nogi.
Ta, bitwa na strzykawki. <laughs>
Hej, uważaj!
Zobaczymy. A nóż może się sam zaczerradzi.
Jednokierunkowa! No chodź! Bij się, jak mężczyzna!
Może ta kobieta?
Moje klejnoty! Ouch, ouch!
No.
Ha, ouch!
No ja nie wiem.
W mordę. Och, żeż kur...
Trudno, ale powinno być to nagranie gdzieś, także nie martwcie się, wrzucę. No w każdym razie tak jak normalnie na pomarańczowo chlustają, tak będą chlustać barszczykiem na czerwono. Wychodzimy z gry. I szybko lecimy głosować i kończymy. Drugą minigierkę, bo jest jeszcze jedna, to załatwimy sobie tam któregoś innego dnia. Dobra, głosowanie, głosowanie. Głosowanie na górę. Dzień dobry, dzień dobry. Panowie władzy. Głosowanie. Proszę.
Co za pojeb to projektował?
No to co? Głosujemy na pralkę, bo chyba tylko ona realizuje swój program, co? Kogo my tu mamy? Rito. Sanders. Hogan. No dobra.
Cholera, nawet nie wiem, na kogo to było.
Dobra, co tutaj? O, hipokryci. Habib, o, na Habiba, co wy na to? No co, miałoby być bez Habiba? Bla, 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 tak, tak. <laughs> Szeryfa. To co, na Habiba? Czy nie? Może nie. Nie, nie, za Every Postal Christmas nie, na Habiba nie.
Zdaje się, że ten świstek ciągle tam wisi, ale na pewno i tak go policzą.
O, Kroczuś. Co wy na to? Głosujemy na Kroczusia? Czy na Osamę? Na Bin Ladena, co? Nie, na Kroczusia.
Psia krew! Nie udało się do końca, ale na pewno wiedzą, że miałem dobre intencje.
Jak zawsze. Dobra.
Prościzna. Czas do domu.
Dobra, kończymy środę i wychodzimy stąd. Co? Za co? No cóż, broń. To my lecimy jeszcze na górę. Oni się zajmą nimi. To my idziemy na górę. Bo tu jest jeszcze gość. Mamy tu trochę kasy.
<laughs> Jezu, piękne.
Dobra,
Podejrzany wzroku.
Za co?
Jesteś aresztowany.
Ale za co?
Dobra, aresztuję cię.
Rośnijcie kwiatki.
Czepcie się. No! Niewiarygodne. Nie no. Kabaret. Nie no nie. Wychodzę. Ja na początku serii mówiłam, że żaden odcinek nie może się skończyć normalnie i tego się trzymam. O nie. Nie. Nie wyjdę. Jeszcze jedną rzecz muszę wam pokazać. Dobrze, że mi się przypomniało. Coś, co jest tylko w środę. Nie ma zupełnie w inne dni. A to jest niedaleko, także myślę, że nie będzie to żaden problem. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Tutaj musimy pójść. No nie! Dogram wam to. Dogram wam ten fragment. Pamiętajcie, to jest tylko w środę. Ale dogram wam to spokojnie.
Choinka! Już się nie mogę doczekać ubrania jej.
<laughs> Spoko, wiesz, tania była. To w końcu lipiec, nie?
Cóż, mam nadzieję, że głosowałeś wczoraj. Nasze wybory kształtują przyszłość.
Co ty nie powiesz?
Co mówiłeś?
To pytałem, czy mamy piwo.
No i czwartek. Lecimy. Następny dzień. Co tym razem mamy do załatwienia?
To zielsko nieźle się rozrosło. Będę potrzebował czegoś supermocnego. Zobaczmy. A, kroci! Najlepsza zabawka w tym roku. Mam nadzieję, że zostało im trochę na składzie. A, i steki na grilla zrzeszenia psychotycznych przyjaciół. Gdzie to było? Chyba muszę pójść tutaj. Skoro wszystkie wozy w tym mieście to wybuchowe pudła, nie wiem, dlaczego się tym zajmuję. Ale co złego może mi się stać na posterunku? Zobaczmy.
Gotowy? To jazda!
No dobra, no to taki jest plan na czwartek. Ja się z wami bardzo serdecznie po postalowemu żegnam. Jeśli dobrnęliście do tego momentu, to bardzo was proszę, zostawcie coś po sobie w komentarzu, czy na łapce, czy cokolwiek. No i cóż, czym się zajmiemy? Najpierw pójdziemy po steki, potem po mandat, potem po mapal, a na końcu do Kroczusia. Taki jest plan. No, to do następnego. Wszystkiego naj, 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 naj.